Puls biznesu do słuchania.
W galeriach handlowych kupujemy przede wszystkim prezenty dla bliskich, ale duża część świątecznych wydatków, być może największa w sytuacji, gdy spotkania z najbliższymi będą ograniczone, to wydatki na artykuły spożywcze. Dlatego moim kolejnym gościem jest Renata Juszkiewicz, prezes Polskiej Organizacji Handlu i Dystrybucji, zrzeszającej największe sieci marketów i dyskontów w kraju. Spółki z tego sektora gospodarki zawsze podkreślają, że czwarty kwartał jest dla nich kluczowy i najlepszy w roku. Dlatego pytam, czy w tym wyjątkowym czasie pandemii też tak będzie, czy będzie znacznie gorzej?
Zgadzam się z tym, że czwarty kwartał dla handlowców jest zwyczajowo najważniejszym okresem w roku. Wynika to chociażby z tego, że okres ten obejmuje kilka świąt. Począwszy już od listopadowych świąt, czyli Wszystkich Świętych, popularne imieniny, a również Andrzejki, skończywszy na całym grudniu, czyli Barbórka, Mikołajki, Sylwester, Nowy Rok, no i oczywiście po drodze Wigilia i Święta Bożego Narodzenia. Po drodze mamy również wiele atrakcji sprzedażowych, a mianowicie Black Friday, który rozciągnął się na Black Week. Są to tak naprawdę wyprzedaże i promocje, które przyciągają rzesze klientów. Dlatego potwierdzam raz jeszcze, czwarty kwartał jest najważniejszym w roku, jeśli chodzi o sprzedaż i dla ciekawości grudzień generuje pięćdziesiąt procent więcej obrotów niż każdy inny miesiąc w roku.
pięćdziesiąt procent więcej. Właśnie, no bo mamy też w Polsce od w sumie niedawna ten Black Friday i Black Week, bo jeszcze tam dekadę temu to nikt nie wiedział o tym i to jest oczywiście import z Ameryki, no ale sieci handlowe to chętnie podchwyciły, więc teraz sezon świąteczny zaczyna się już w listopadzie, tak? W sieciach handlowych.
Tak, tak, zgadza się. Sezon świąteczny zaczyna się już po Wszystkich Świętych, oczywiście stopniowo, bo nie możemy to nazwać sezonem takim typowo świątecznym po Wszystkich Świętych, ale już w listopadzie po Wszystkich Świętych rozpoczynamy pierwsze nasze sprzedaże, pierwsze informacje na temat świąt i tak naprawdę Polacy przyzwyczaili się do tego właśnie okresu, że już powiedzmy od połowy listopada ta tradycja, czy też ten sposób spędzania czasu na zakupach łączy się właśnie z myśleniem o tym, jak przygotujemy się do świąt, jakie zakupy zrobimy, co powinniśmy zaplanować, co możemy kupić już teraz, a co kupujemy w ostatnim momencie przed samymi świętami.
Jak sieci handlowe same przygotowują się do świąt i kiedy rozpoczynają te przygotowania? Bo rozumiem, że w listopadzie to już byłoby za późno, żeby się przygotowywać do świąt i trzeba to zrobić wcześniej.
Sieci przygotowują się do świąt już właśnie w listopadzie. Przygotowują oczywiście dekoracje świąteczne, specjalne produkty, szczególnie w, w, jeśli chodzi o asortyment zabawkowy, no i oczywiście takie produkty, które nie są spożywcze, no bo trudno kupić na święta spożywcze produkty w listopadzie. Wszystko to, co możemy wykorzystać jako, jako po prostu prezenty świąteczne, czy też ozdoby, czy też właśnie dekoracje świąteczne, które wykorzystujemy w trakcie świąt. I to rozpoczyna się, tak jak powiedziałam, tuż po Wszystkich Świętych.
A czy w tym roku w jakiś sposób się zmieniło podejście sieci handlowych do świąt? No bo mamy pandemię, która sprawiła, że część sklepów, no oczywiście niespożywczych, była czasowo zamknięta, było ryzyko, że będą zamknięte także w święta, więc rozumiem, że trzeba było się trochę inaczej przygotować do tego okresu zakupowego niż wcześniej.
Przede wszystkim rozpoczęliśmy w tym roku z uwagi na pandemię okres świąteczny dopiero po dwudziestym dziewiątego listopada z uwagi na lockdown, jaki mieliśmy do tego czasu. Centra handlowe były wyłączone i szereg innych sklepów również. Dlatego ten okres przedświąteczny dla nas rozpoczął się dopiero z samą końcówką właśnie listopada. To, co musimy zrobić inaczej, to na pewno przygotować sklepy z uwagi chociażby na bezpieczeństwo związane z zakażeniami, czyli tutaj m-, mamy pewne obostrzenia dotyczące limitów osób przebywających równocześnie na sklepie. Mamy te godziny dla seniorów, które trwają po prostu przez cały ten okres jeszcze przedświąteczny, dwie godziny w ciągu dnia. No i przede wszystkim, y, otwarcie galerii spowodowało, że tak naprawdę ten cały nastrój świąteczny przesunął się w czasie. Tutaj bardzo mo-, pomocna była handlowa niedziela szóstego grudnia, którą udało się uzyskać właśnie jako dodatkową niedzielę handlową. To, co zrobiliśmy również, to wydłużyliśmy godziny pracy dla placówek handlowych, tak żeby klienci mogli rozłożyć czas zakupów w ciągu całego dnia dłużej niż normalnie. Uruchomiliśmy więcej dodatkowych kas samoobsługowych, kas mobilnych, więcej płatności bezgotówkowych, które skracają czas obsługi. No i przede wszystkim wiele sieci skorzystało z tak zwanego click and collect, czyli możliwość zamówienia zakupów online i odbiór w wyznaczonym w sklepie punkcie. W ten sposób postaraliśmy się, aby klienci jednak rozłożyli te zakupy dla siebie najbardziej w komfortowym czasie i żeby też nie było tłoków w sklepach, żeby nasi pracownicy, którzy również są brani pod uwagę bardzo mocno poprzez pryzmat tego, że dbamy o ich zdrowie i bezpieczeństwo, nie mieli w tym momencie ryzyka takiego, że większa część ludzi spędza w danym okresie w ciągu dnia czasu więcej niż, niż powinna.
To właśnie może zrobię tu małą dygresję, bo ten wątek punktów click and collect otwieranych przez kolejne sieci jest bardzo ciekawy, bo jest to związane z rozwojem sprzedaży żywności przez internet, która raczej kulała w ostatnich latach i żadne sieci specjalnie na tym biznesie nie zarabiały. No a w tym roku, rozumiem, jest w wyniku pandemii zupełnie inaczej i ten popyt na zakupy spożywcze w internecie jest wyższy niż wcześniej, zdecydowanie wyższy.
Tak, zgadza się, jest zdecydowanie wyższy popyt na zakupy przez właśnie e-commerce, przez te platformy internetowe niż kiedyś. No wynika to oczywiście po pierwsze z tego faktu, że jednak bezpieczeństwo tutaj bierze górę, no a dwa, właśnie to są też nowe technologie, które idą bardzo szybko, jeśli chodzi o rozwój, no i tego trendu po prostu nie da się zatrzymać, wręcz odwrotnie, ten trend będzie przyspieszał.
Czy sądzi Pani, że te święta, no, sieci się do nich przygotowują, robią różne rzeczy, żeby klienci przyszli na te zakupy, zrobili je w sposób możliwie bezpieczny? No ale na pewno już w tym roku Wielkanoc była dla sieci chudsza niż normalnie Wielkanoc w normalnym sezonie zakupowym. I czy teraz ten okres wigilijno-noworoczny może być tak dobry jak normalnie, czy jednak należy się spodziewać, że, że ludzie będą kupować mniej, bo na przykład nie będzie organizowanych wystawnych świąt rodzinnych i sieci muszą się przygotować na to, że ta końcówka roku będzie słabsza niż zwykle?
Z całą pewnością Wielkanoc jest troszkę innym świętem niż Boże Narodzenie i jednak tradycja Bożego Narodzenia w polskich rodzinach jest bardzo, bardzo głęboka. My to obserwujemy rokrocznie, że jednak Polacy bardzo mocno przykładają wiele wagi właśnie święta Bożego Narodzenia. W tym roku Wielkanoc była wyjątkowo trudna, dlatego że mieliśmy bardzo mocne limity, jeśli chodzi o osoby przebywające w sklepie. Mieliśmy kolejki przed sklepami i praktycznie puste sklepy. Była to dla nas bardzo trudna sytuacja, ponieważ zatowarowanie i zakupy i za zamówienia są długofalowe i ten towar przyjechał do sklepu, natomiast nie można go było w takim po prostu normalnym czasie sprzedać, jak to się normalnie odbywa, więc pamiętamy te kolejki i tłumy osób stojących na parkingach, a jednak nie można było wpuścić więcej osób niż wówczas wymagały tego bardzo restrykcyjne limity. W tym momencie mamy troszeczkę sytuację inną i myślę, że te święta będą zupełnie też inne. Nie mamy pełnych danych, ponieważ tak naprawdę kumulacja zakupów rozpoczyna się dwa tygodnie przed świętami, bo jednak żywność spożywczą nie kupujemy wcześniej, tylko tuż przed świętami, więc będziemy mieć te dane dopiero po świętach i myślę, że mogą być to porównywalne wyniki do ubiegłego roku, chociażby z tego tytułu, że jest to ta tradycja, ale pamiętajmy, że mamy też właśnie tutaj ograniczenia, jeśli chodzi o spędzanie świąt rodzinnych. Nie będziemy się przemieszczać, nie będziemy pewnie w takich ilościach jak normalnie spędzać w gronie rodziny, więc to też zmieni koszyk zakupowy z całą pewnością. Z drugiej strony nie wiemy, jak to się odbije na sprzedaży, chociażby to, że nie podróżujemy, że wyłączone są restauracje i inne miejsca na zewnątrz, gdzie można było spożywać po prostu żywność, więc zobaczymy po okresie świątecznym, jak to się przełoży faktycznie na sprzedaż. Trudno nam dzisiaj antycypować. Z badań do, do dostępnych dla nas wiemy, że Polacy chcą na średni koszyk wydać minimum trzysta złotych No i mamy oczywiście bardzo wysoką inflację, najwyższą w Unii Europejskiej, co przekłada się na ogólny wzrost cen. Jednak to, co obserwujemy, to jednak wskaźnik udziału wydatków na żywność w budżetach domowych nieustannie rośnie. Obecnie wynosi dwadzieścia trzy procent w Polsce, natomiast dla porównania wskaźnik taki w Niemczech to jedenaście procent. Więc myślę, że święta na pewno będą inne, ten portfel na pewno jest uboższy, bo wiele osób ma też inną sytuację zawodową niż przed pandemią i zobaczymy, w jaki sposób jednak rozłożą się te zakupy i ta sprzedaż w ciągu tego okresu przedświątecznego i świątecznego właśnie w tym roku w porównaniu do ubiegłego.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Moim gościem była Renata Juszkiewicz, prezes Polskiej Organizacji Handlu i Dystrybucji.
Serdecznie dziękuję, wesołych świąt.